Dzień dobry, kochani. Mam małego kaca, jestem niewyspana i bardzo głodna. Zróbcie ze mną śniadanie na kaca. Wrzuciłam sobie parówki, cieślaki? Jakoś tak one się nazywają, takie małe paróweczki. I jeszcze jajecznica z dwóch jajek. Takie mam parówki, cielaczki. Nie wiem, czy wiecie, parówek się nie gotuje. Najpierw trzeba podgrzać tą wodę, zagotować, wtedy wyłączyć i wtedy wrzucamy nasze parówki i one mają się tam podgrzewać w tej wodzie. I wrzucamy. Ta bułka nie jest taka za świeża, ale wrzucę ją do tostera i będzie jak nowa. Szybki łyk. Kocham herbatę. Dla mnie herbata to jest takie lekarstwo na wszystko. Boli mnie głowa, piję herbatę. Boli mnie brzuch, piję herbatę. Źle się czuję, piję herbatę i ta herbata zawsze mi pomaga. Naprawdę. Dzisiaj mi coś nie wychodzi. Wiadomo jak to na kacu. Kroję sobie ser. Oczywiście pomidorek z polskiego sklepu. Proszę bardzo, śniadanie gotowe. Jajecznica taka średnia, parówki będą pyszne i kanapka będzie pyszna. Wszystkiego dobrego, kochani. Miłego dnia.